Tak pójdzie.
Powitać, witam serdecznie w kolejnym odcinku. No i znowu powróciła do nas zima.
No i dlatego też powróciły obowiązki odgarniania śniegu. A więc od samiutkiego rana człowiek trzyma łopatę w gorści.
Łopatę w gości trzymaj.
No i tak mówi pani, trzeba łopatować.
Czajno łopatować.
A więc ja od rana już tam
Płakać mi się chce.
za noc u nas napadło no, mniej więcej trzydzieści centymetrów śniegu. Czyli w ogóle, żeby wyjechać samochodem, to trzeba
Czajno łopatować.
mocno się spinać z łopatą. Ja już tam starałem się coś tam odgarnąć rano. Jednak stwierdziłem, że tego jest za dużo, a więc taki pomysł po prostu, że wyciągnę traktor, łyżkę i spróbuję odgarniać śnieg traktorem. Zobaczymy, czy mi się uda. Na pewno będzie to prostsze niż machać łopatą całe dopołudnie. Jest jeszcze wiele innych obowiązków, a więc dlatego takie uproszczenie. No i oczywiście dla mnie radość, że mogę troszeczkę pojeździć traktorem, nawet choć jest zima i pełno śniega. Ja wierzę, że uda mi się ustawić łopatę tak, by skutecznie ten śnieg zgarniać po prostu. No i że po prostu nie będzie to tak męczące jak klasyczne odgarnianie łopatą. Za nami, jak już widzieliście, tradycyjne sobotnie poranne sprzątanie kurników. Teraz jeszcze jakieś tam przygotowanie jedzenia dla kur. No i działamy dalej. Ja wierzę w tę próbę z tym traktorem, że będzie to próba pomyślna. A więc, żeby nie wstrzymywać, to zapraszam na odcinek. No teraz jest godzina ósma rano, a więc jakieś tam śniadanie szybkie. No i działamy. Ziemniaczki oczywiście własnej produkcji z naszego poletka. Całkiem ładna uroda. Sporo było też tych małych ziemniaków, ja właśnie je wykorzystuję na paszę dla kur i kaczek. A więc dobra, trzeba, trzeba samochody przesunąć, więc przesuniemy najpierw samochody. <clears throat> Dobra. Tak, żeby móc wyjechać swobodnie. Żeby móc wyjechać swobodnie traktorem. Dobra, dobra. Dobra.
Teraz tak. Jak to jest? Dobra. Nie wiem, czy przejdę? Przejdę, przejdę. Przejdę, przejdę. Dobra. No i działamy. A więc próba. Ach. Mam nadzieję, mam nadzieję, że... O kurde. O kurde. Mm. Chyba lipa. Oj, chyba lipa. Mm. Chyba lipa. Czeka nas chyba ręczne działanie. Mm. Hmm, a więc nic z tego. Najlepszy przyjaciel właściciela traktora ze złą baterią jest ładowarka. A więc na scenę wchodzi ładowarka. Proszę o klaski. Jak zawsze nie daliśmy rady. Dobra, to szybkie działanie. Dobra, a więc lipa. Dobra. Plus na plus. Plus na plus. Minus na minus. Tak. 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 Tak, jadymy. A więc ręcznie. Dobra, bierzemy rękawiczki. Bierzemy rękawiczki i ręcznie działamy se tutaj. Proszę. To wykorzystamy później. Opa! Ach, to kurde. Trzeba. Wszystko jest zafujane.
No i lipa, traktor nie zapalił. Nawet po lekkim doładowaniu w ogóle bez reakcji, po prostu dzisiaj mnie kompletnie zawiódł. A więc wszystko ręcznie machaliśmy.
Płakać mi się chce.
Wszystko ręcznie. Łopatować ładnie. Wszystko ręcznie. No. Jajeczka. Jest jajeczko. Kurom w takiej pogodzie nie chce się wychodzić, nawet im się, prawdę mówiąc, nie dziwię. A tu jest co? Bardzo mało jajek. Teraz ostatnio bardzo mało jajek mamy. No to jest drugie dzisiaj tylko. Klasyczna taka pasza, która też bardzo smakuje naszym kurom. To właśnie puczone ziemniaczki ze śrutami. Ja jeszcze lubię dodawać gotowany groch i gotowaną kukurydzę. No i właśnie mieszanka śrut. Wszystko ładnie pomieszamy.
No. No i patrzcie. Mamy właściwie styczeń. No i tyle balocików zostało. Inaczej już tu już nic. Tu się suszą jakieś gałęzie, ale inaczej tu już jest pusto. Już są tylko tutaj balociki. W sumie tu będzie jakieś tam, ja nie wiem, to jest dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. No tu jest jakieś piętnaście, tu jest jakieś piętnaście balocików. Jeszcze tam z cztery zostały mi w garażu. No i dwa big bagi z otawą, więc z drugim sianem, więc co na pewno do lata wystarczy. Do lata wystarczy, ale widzicie, że po prostu stodoła się wypróżniła. Dobra, więc to wszystko z tego odcinka. Dziękuję za obejrzenie, zachęcam do subskrypcji, do komentowania, zostawiania łapek. No i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!